Film instruktażowy Jehowy.
Tak naprawdę już Posłuchaj.
Dobra, to jest sobie.
Nie tak dawno, kiedy byłem uwięziony na wyspie Patmos, usłyszałem, jak sam Pan Jezus dał zborowi w Efezie pewne ostrzeżenie.
Święty Jan.
Powiedział: to mam przeciw tobie, że odstąpiłeś od miłości, którą przejawiałeś pierwotnie. Ale powiedz mi, Markusie, coś więcej o tej sprawie, o której pisałeś w liście. O tym byłym starszym, który ma taki zły wpływ na zbór.
No właśnie, znasz go. To Skolios.
Hmm.
Twierdzi, że skoro dobra nowina została już tak szeroko rozgłoszona, to teraz trzeba się skupić na czymś innym. Na pomaganiu biednym, na spełnianiu dobrych uczynków. Krytykuje każdego, kto się z nim nie zgadza. A jak lekceważąco wypowiada się o braciach, którzy sprawują przewodnictwo. Nawet o tobie, Janie.
Jest bliżej.
Hmm.
Aż przykro to mówić, ale niektórzy w zborze zaczynają go popierać.
Musimy się tym zająć.
Jak to dobrze, Janie, że tu jesteś.
Musimy zaufać Jehowie i zrobić, co w naszej mocy, żeby rozniecić w sercach braci taką miłość, jaką mieli na początku. Zobaczymy, co uda się zdziałać. Nie traćmy czasu. Chodź.
Zachowaj powagę. Powaga, Przemo, powaga. Gdzie?
Przy coli.
Nie widzę.
Helena, zgadnij tylko, kto będzie u nas jutro na kolacji. Apostoł Jan! Koniecznie musisz przyjść, obiecaj mi to.
Julia, no co ty? Zapomniałaś o teatrze? To najnowsza sztuka Mojosa. Czekałam na nią tyle czasu. Nie możesz jakoś wykręcić i pójść ze mną? Przecież ty nigdy nie byłaś w teatrze.
Ale Helena, zastanów się trochę. Jak często mam okazję posłuchać kogoś, kto osobiście znał Jezusa?
Wiem, o co ci chodzi, ale bez przesady. Przecież słuchaliśmy Jana dziś wieczorem i to przez całe dwie godziny. Czy to nie wystarczy?
No nie, Helena. Jak można iść do teatru i stracić taką okazję, żeby się zbudować duchowo? A wiadomo w ogóle, o czym jest ta sztuka? Może jest jakaś niemoralna?
To całkiem nieszkodliwa komedia. Ale skoro nie chcesz iść, zapytam Martę. Ona na pewno pójdzie. Nie jesteś już tak pewna.
To nieprawda.
Ciągle mi coś wytykasz, ciągle mnie krytykujesz.
Dobra, chodź.
Wcale cię nie krytykuję, Helena. Sama wiesz, jak często jesteśmy ostrzegani przed takimi sztukami.
Zakończenie.
Nawet w komediach pokazuje się różne cechy, które mogą osłabić naszą wiarę.
Mogłabym dać mi choć odrobinę zaufania. Zresztą
Moja znajoma jest Jehową.
I już, przecież ja mam dziewiętnaście lat.
<clears throat> Jest normalna.
Jestem Nie ma. Nie wejdę na długo.
Znaczy wiesz, na żadnej imprezie ją jeszcze nie widziałem.
Dlatego, że ja cię zawsze pilnuję. No nie.
Żeby piła nie widziałem. Żeby przeklinała również nie widziałem. Cholera, ona nikogo nie bluzgała nigdy. Kurde, teraz to do mnie dociera.
Ja nie wiem. Że co? <laughs> Że musisz się nawrócić?
Nie, że ona, że ona była Jehową. <laughs> Kurde, faktycznie. Nikogo nigdy nie zbluzgała, nigdy się nie napiła.